Cześć, z tej strony Piotrek. Dzisiaj sobie orzemy. Orzemy zestawem New Holland T7 260 Power Command i pługi Vogel Noot 950 ST na odkładniach ażurowych. Orzemy sobie po kukurydzy, pod kukurydzę. Na zimę nie zdążyliśmy zaorać, już mróz ścisnął. Ciężko się orało i rzuciliśmy. Teraz na wiosnę daliśmy około 50 ton obornika na hektar. I orzemy. Działka o wielkości 7 hektarów, tam około 7 hektarów. Jest to jedna z największych naszych działek. Niestety u nas jedna z większych, o, i największa w sumie. Niestety w naszym terenie nie ma dużych działek, jest strasznie. Pola są małe, nieforemne. Orka idzie średnio. Jak widać, nie mogę utrzymać linii prostej. Jest tutaj straszna różnorodność jakości ziemi. Tak, tutaj wjeżdżamy, zaczyna trochę się piach pojawiać. Za chwilę tam mamy łąkę, taka bardziej torfowa ziemia. Za nami, co będziemy jechać z drugiej strony, to zobaczycie, glina, mokro, za gliną zaraz znowu piach, żywy piach. No i ten ciągnik tańcuje. Nie idzie utrzymać tego prosto. No ale jakoś trzeba sobie radzić. Kiedyś konie orali i też było dobrze. No, takim pługiem po orze też będzie dobrze. Urośnie.
Orzemy na głębokość około 20 cm, plus minus, to wiadomo. Tam jak mokro, kółko wchodzi trochę w ziemię, już głębiej jest. No ale dobrze jest. Ogólnie to pole jest w dzierżawie. Jak pierwszy rok wzięliśmy w dzierżawę to pole, to z tej działki tutaj jest 7 hektarów ornego i tam 2 hektary łąki. Było podzielone na 11 działek, nie? Wiadomo, starszy gospodarz podzielił na działki, żeby wiadomo, tutaj na piach musiał żyto. Tam na górce był w ogóle ugorem leżało pole. Tutaj było coś lepszego, buraki były siane. Kiedyś, kiedyś. To łączki, kawałki takie były. No i wiadomo, jakiś mniejszy sprzęt. Można było sobie tak na to pozwolić i czas pozwalał. No jak my wzięliśmy to w dzierżawę, to rozdzieliliśmy na dwie części, tutaj orna, tam łąka. Choć teraz byśmy pewnie zrobili jedną część, bo już kiedyś wiadomo, mokrzejsze lata były i tam gdzie łąka, to po prostu woda strasznie stała tam do kwietnia, no i nie było możliwości nic tam wejść. No a teraz jakie lata mamy, takie mamy. Już by można było zrobić to na ornę, no ale niestety już jest tam trawa bodajże około 20 lat. No już to trwałe użytki zielone. No i nie można zrobić. Chyba. Nie wiem. Gdzieś tam kiedyś czytałem, że ileś procent rośnie w Polsce. Jak ktoś tam złoży jakieś chyba podanie czy coś, to można wyorać to. Ale jak jest, to nie wiem, bo się nie zagłębiałem. Spalanie w takiej orce ciężko mi powiedzieć, bo tutaj no, ale gdzieś tak w okolicach 15 litrów myślę, że wychodzi. Będę tankował, to będę wiedział, ile spaliłem, bo już mi się kończy. Znaczy wiem, ile zatankowałem i dotankujemy później do tego poziomu. Będzie wiadomo mniej więcej. Ale tak jak w poprzednich w orkach na podobnych działkach spala około 15 litrów na hektar. Myślę, że jest to w granicy normy.
Słoneczko świeci. Wiosna już się na dobre zaczęła. O, zobaczcie. No tutaj jest żółty piach, tutaj też była część ugoru. W ogóle tutaj nic nie rosło. Poprzedni gospodarz mówi, że nie było sensu tutaj cokolwiek siać, bo i tak nie urosło. No u nas jak tutaj siejemy kukurydzę, tak no przez te wszystkie lata praktycznie była tutaj kukurydza. Czasami tam co 3 lata zmieniliśmy na zboże. To dajemy zawsze obornik. Praktycznie co roku dawało, nawet się pod zboże dawało obornik i jakoś doprawiła się ziemia i rośnie. Szkoda ziemi było ugorować. Nie wiem, czy teraz będziecie widać, może tam bliżej podjedziemy, to tam też wam opowiem, tam za rowem jest też nasze działki, tam też jest bardzo zróżnicowana ziemia. O, zobaczcie, tutaj znowu glina. Tam glina, a tutaj już normalnie jedziemy. A tam się kopaliśmy. Tam za rowem też jest właśnie nasza ziemia. Tam ogólnie kawałek ma 4 hektary. I tak w tym brzegu jest żółty piach. Chcieliśmy teraz też obornik nawozić. To w tym brzegu szło w miarę. No ale tutaj jest początek pola, jest normalna ziemia, jest tak mokro, że pustym rozrzutnikiem wjechał i po prostu siadł. Podjechał może z 5 metrów i wpadł po ramę praktycznie. I na razie pole leży, trzeba trochę poczekać, aż obeschnie i dopiero coś znowu działać. Jest to już nasz drugi pług tej firmy. Poprzedni mieliśmy zwykły, czwórkę obrotową na kołku. Fajnie się sprawował ten pług. Trafiła się okazja za granicą kupić właśnie tą piątkę. Kupiliśmy, no już teraz drugi sezon. Nią będziemy orać. Jako tako to się sprawuje, nie mamy co narzekać. Choć przydałby się większy. Tej orki z roku na rok jest coraz więcej. A na razie o uprawie bezorkowej nie myślę. Jakoś średnio mi się to widzi. Może w przyszłości, jak kupię jakiś tam agregat fajny, duży, typowy do bezorkowej uprawy, coś będziemy myśleć, ale na razie nie.
I tak, to jest mój pierwszy vlog. Tak kurde, już nie wiem, co mówić. Wszystko to chyba może już się powtarzało. Dwa razy, co mówiłem. Nie wiem. Ogólnie do orki nam zostało jeszcze około 20 paru hektarów, oprócz tej działki. Dokładnie chyba jak liczyłem 24 hektarów. No z tą działką było tam 30 jakieś jeden. Jeszcze tam część pod lucerny mamy podorać. Trochę pod zboża, no i reszta pod kukurydzę. No ale jeszcze musimy tam trochę obornika wywieźć. Myślę, że przed świętami wszystko już zakończymy orkę. Mamy dzisiaj, zaraz sprawdzimy, 24 marca, to raczej na spokojnie wyrobimy się do świąt z orką. No po świętach już prawdopodobnie siew zboża. Może przed świętami coś się uda. Jutro mam u kolegi tam usługowo groch zasiać. Nie wiem, czy to jeszcze nie za wcześnie, no ale on mówi, że chce zasiać i że już jest pora, no to zasieję. A u siebie jeszcze myślę, że poczekam z tydzień, może aż dopiero po świętach, bo mamy jęczmień do siania tylko, a wiadomo, jęczmień zimno trochę się boi, przymrozków, to lepiej poczekać ten tydzień, dwa, niż później odsiewać. No i w sumie na dzisiaj to by było tyle. Coś może z tego grochu wam nagram lub z siania jeszcze później. Trzymajcie się, na razie, cześć. Zobaczcie, jeszcze dodam. Znowu zmieniła się ziemia, o już półkłanie wyprostowany. W miarę prosto, bruzda idzie. Ziemia jednego rodzaju, a nie jak tam co chwila zmiana. I od razu orka jest ładniejsza, aż chce się orać tak. Nie wiem, czy mówiłem, ale oramy z prędkością 7,5-8 km na godzinę.
Jedziemy w gruździe, a wciągniki koła są szerokie, 710 i trochę dogniata, ale tak jest i tak musi być.